The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy.
Cześć kochani, Vlogmas numer 15. Nie wiem, czy będziecie mnie dobrze słyszeć, ale no wszystko pracuje w samochodzie, co tylko może, żeby się, wiecie, wszystko poodmrażało, bo jest w Krakowie, pewnie u Was też, ma minus 14 stopni. Także zima na ostro. Jadę właśnie do tej poradni nieszczęsnej pokazać tą moją ranę, także zobaczymy, co tam się dowiem. Mam nadzieję, że okaże się, że jest naprawdę wszystko ok. Także odezwę się do Was, jak już będę w domu.
No i jestem już w domu, zaraz Wam powiem z drugiej strony, jak będę, co tam, a robię sobie właśnie owsiankę kakaową z nasionami chia. Także teraz mi się robi. No ja się do Was odezwę za chwilkę. No i owsianeczkę mam, zrobiłam sobie i przychodzę do Was trochę pogadać, jak zwykle. Nie jem jej jeszcze, bo to było napisane, żeby zostawić na 5 minut, żeby ona zgęstniała. No w sumie już prawie minęło 5 minut, a sobie jeszcze poczekam, będzie troszkę chłodniejsza. Wygląda fajnie, a czy będzie równie fajnie smakować, to zobaczymy. Pierwszy raz ją robiłam. Słuchajcie, no więc okazało się, że no ja mam jednak dobrą intuicję i coś mi mówiło, że nie jest dobrze, bo no wiecie, to mnie po prostu bolało, dziwnie mnie to bolało. No niby dopuszczałam taką myśl, że to jest możliwe oczywiście, że to jest jakiś etap tego gojenia i ja może po prostu nie wiem, jak to jest, no bo pierwszy raz miałam takie rozcięcie, bo cesarskiego nie pamiętam. W sensie pamiętam, że bolało, ale nie pamiętam już, wiecie, tych etapów. Ale coś mi mówiło, że nie, że to tam coś jest nie tak. Zwłaszcza, że jak dotknęłam, zwłaszcza w jednym miejscu, jakby gdzieś tam przy tym cięciu, to po prostu to było takie mocne zgrubienie tam, wiecie? I to zgrubienie mnie okropnie bolało. I tego na zewnątrz tak nie widać, wiecie, jak ktoś popatrzy na tą ranę, to by powiedział, no jest okej, nie? I dzisiaj ta pani doktor też powiedziała, że jest okej. Rana jako rana. No ale ja mówię, że mnie boli i że czuję tak jakby, jak tak wiecie, jak tak sobie dam ramię rękę do siebie, to tak jakbym kluskę tam miała, jakby mi ktoś coś wsadził, jakby mi ktoś coś tak rozpierał, wiecie. No i to miałam dobrą intuicję, bo okazało się, pani po prostu pod USG to sprawdziła.
Jakaś taka naprawdę bardzo fajna pani doktor. Sprawdziła to, słuchajcie, pod USG i okazało się, że zgromadziła mi się tam ta chłonka koło właśnie tej, jakby koło tego cięcia. Zgromadziło się jej tyle, że no mniej więcej chyba jakieś 4 strzykawki wyciągnęła. I najciekawsze, słuchajcie, było to, że ona mówi do mnie, no wie pani, to będzie takie troszkę nieprzyjemne, bo ja muszę niestety wkuć się pod USG, muszę się wkuć, żeby widzieć gdzie, to muszę się wkuć dokładnie w to miejsce, więc muszę pani wkuć się w ranę, w cięcie, wiecie. No to wiecie, ja już zęby zacisnęłam, sobie myślę, no dobra, no cóż zrobić? Trzeba, trzeba, ja zresztą potrzebuję poczuć ulgę, może, mam nadzieję, że poczuję, ale nie wiedziałam, słuchajcie, jak to będzie, nie? Ale no tak przypuszczałam, że mogę poczuć ulgę. No i co się, słuchajcie, okazało? Że ona mówi, no, to ja sobie już ciągnę. A ja mówię, słucham, a to pani się już wbiła? Okazało się, słuchajcie, że ja w ogóle nie czuję tego miejsca. W ogóle. Ona się wbiła tak, jakbym miała znieczulone. Ja totalnie nie czułam, że ona się wbiła. Nic nie czułam, nic nie poczułam, więc w tym całym <laughs> nieszczęściu wielkie szczęście po prostu, że no, że wiecie, że się udało tak bez bólu. Wyciągnęła mi to i wiecie, jaką poczułam ulgę? Ludzie, to się w głowie nie mieści, jaką ja poczułam ulgę, jak ona mi to odciągnęła. To jest po prostu szok. Mnie to teraz boli oczywiście, boli mnie całe to miejsce, ta rana, no oczywiście, że tak, ale nie czuję już tej kluski takiej, wiecie, takiego rozpierania strasznego, to było bardzo nieprzyjemne. Także naprawdę cieszę się, że po prostu, że to dzisiaj miałam tą wizytę, a i tak już ja to czuję od poniedziałku, więc to było bardzo nieprzyjemne. No i ona teraz mówi, że to się może gromadzić, więc że będzie trzeba tak co jakieś parę dni ściągać, byle się nie zgromadziło w weekend, bo wiecie, wtedy poradnia jest nieczynna i wtedy trzeba jechać na SOR i spędzić tam kilka godzin. Więc oby nie zgromadziło mi się to przez weekend, tylko na przykład dopiero po weekendzie i obym nie musiała mieć takich doświadczeń jak siedzenie na sorze. No. Dobra, słuchajcie, to ja się teraz zabieram za jedzenie. Ja nie mam zielonego pojęcia, co się dzisiaj będzie działo, w tym sensie, że nie mam żadnych planów. Dzisiaj po prostu siedzę w domu. Tak jak to wczoraj było, jakby dużo się działo, tak dzisiaj nic się konkretnego nie dzieje. Po prostu siedzę w domu. Nawet nie planuję żadnej wizyty, nikt do mnie nie przychodzi. Więc będę raczej sobie siedzieć. Nie wiem, co będę robić. Nie wiem. Naprawdę nie mam póki co szczególnego pomysłu. Na pewno muszę jakiś obiad ugotować, więc będę dumać, co by tu zrobić na obiad i dla siebie, i <clears throat> dla reszty domowników. Także no nie wiem, coś będę robić, ale nie wiem jeszcze co. Także na razie zajadam, a potem będę myśleć.
No i wybrałam, słuchajcie, dla siebie obiad.
Warzywny ryż albo ryż z warzywami i kotlety z indyka i pieczarek. Coś takiego wybrałam dla siebie. A myślałam sobie, że wyciągnęłam mięso mielone dla chłopaków, ale okazało się, że jednak to nie jest mielone, tylko jakiś filet. Więc po prostu pokroję im tego fileta i zrobię im po prostu taki, no taki gulasz. No i chyba będą dwa obiady. No, chyba będą dwa obiady, bo myślę, że dla mnie tamte kotlety... Znaczy, no co kto będzie chciał po prostu. No, zrobię te dwa obiady i one tak se będą. Kto tam co będzie miał ochotę zjeść. Ja sobie tylko, aha, tylko ja sobie tego nie zrobię z ryżem, tylko z kaszą bulgur. Tak, no. Także taka sytuacja. Słuchajcie, jak tu wlazłam do tej kuchni, no już dawno temu, tak po prostu z niej nie wychodzę. Bo już tak jestem zmęczona, że po prostu zaraz się natychmiast muszę iść położyć, bo nie dość, że w ogóle, wiecie, boli mnie dzisiaj ta rana, tak inaczej już oczywiście, ale boli. To jeszcze w dodatku migrenę dostałam. Wzięłam w międzyczasie tabletkę, ta migrena, wiecie, gdzieś tam się wycofuje, więc potrzebuję się położyć. No ale oczywiście, co się stało? Wyjęłam mięso. Ani Michał, ani ja nie skapnęliśmy się, jakie to jest mięso. Pierwsze mięso, indyk, filet. Spoko. Zrobiłam część rzeczy dla siebie, tam jakiegoś, znaczy dla siebie, no dla wszystkich. Te kotlety, co Wam mówiłam. Druga część takiego mięsa z pieczarkami. A trzeci, myślałam, że to jest indyk. Taki też filet. Oczywiście okazało się, że nie. To jest chyba jakiś taki na rosół, w sensie, wiecie, jakaś szyja czy coś takiego. No i co już było robić? Jak się już rozmroziło, bo już rozmroziłam, no to włączyłam jeszcze rosół. Czyli tak naprawdę to zrobiłam kotleciki te z pieczarkami i z tą kaszą bulgur z warzywami i zrobiłam mięso z pieczarkami i jeszcze się gotuje teraz rosół. No normalnie ja nie wiem, czy ja kiedyś stąd wyjdę. No i przyszłam się, słuchajcie, położyć. No muszę po prostu, muszę odpocząć, bo nie dam już rady. No ale w każdym razie no gotowania na chwilę mam po kokardę. I no i myślę, że na trochę to jedzenie będzie. Oczywiście to nie będzie na bardzo długo, ale na pewno na jutro. No rosół to jeszcze zostanie na dłużej, pewnie nawet też do piątku. Także no, także dobrze. Już nic dzisiaj nie robię, przysięgam, nic. Chociaż szczerze powiedziawszy, to jeszcze powinnam wstawić schab do pieczenia, bo kupiłam. I no wczoraj się dowiedziałam też od dietetyczki, że takie mięso właśnie jak sobie upiekę w domu do kanapki, to jak najbardziej. No ale wędlin to absolutnie nie, takich wiecie, ze sklepu. Więc chyba sobie zaraz znajdę jeszcze jakiś, natrę ten schab, ale chyba nie na dzisiaj. Natrę go, żeby on do jutra sobie poleżał i po prostu wstawię go do pieczenia jutro. Także dzisiaj tylko jeszcze co to marynatę jakąś do tego schabu muszę wykombinować. Ale już nie teraz, już nie mam siły. Albo nie ja to zrobię, tylko kogoś poproszę, bo już, no już nie mam siły.
Już koniec po prostu na dziś tego mojej bytności w kuchni. Jeszcze by mi się przydała kawa i sobie zaraz pójdę ją zrobić. Zrobię sobie kawkę i będę po prostu, wypiję ją i się po prostu położę i może zwyczajnie się prześpię. A potem pewnie jeszcze się do Was odezwę, przyjdę z kalendarzem. No i będzie spoko. Jak chodzi o święta, słuchajcie, to u mnie generalnie nic. Nic. Absolutnie w ogóle nic. Nic nie jest ruszone, nic nie jest zrobione, poza tym, że jest ubrana <laughs> choinka. To naprawdę nic. I powiem Wam, że tak sobie pomyślałam, że czy to jest w ogóle ważne? To jest w ogóle nieważne, szczerze powiedziawszy. Chyba najważniejsze to jest po prostu, znaczy chyba na 100% najważniejsze to jest, żeby być zdrowym. I w ogóle, nie wiem, no jakoś w tym roku kompletnie mi się zmieniły priorytety. Kompletnie. Ja po prostu nie dam rady tego zrobić, bo po prostu nie mam na tyle siły. Wiem, że też tak z tą raną to nie powinnam jeszcze, wiecie, nie wiadomo czego robić. Tam w kuchni to sobie można chodzić po kuchni i gotować, ale tak, żeby coś sprzątać, nie za bardzo. Chłopaki pewnie umyją okna i zmienimy firanki. No i wiecie, jakieś takie, no nie wiem, łazienkę się pewnie tylko posprząta, no bo ona jest rzeczywiście brudna. Kuchnia jest raczej w porządku. Tam gdzieś odświeżyć może tylko takie niektóre półki. No ale niestety to wszystko spadnie na nich, więc no. A może z drugiej strony, wiecie, spadnie, ale może to też dla mnie będzie taki odpoczynek w tym roku. Chyba mi się należy po tym wszystkim, a właściwie to w trakcie tego wszystkiego. No, więc tak. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba już nic. Widocznie już nic, skoro się zastanawiam. No, dobra, słuchajcie, to ja w takim razie idę sobie ogarnąć kawę. Chyba sobie dzisiaj już otworzę mleko owsiane, bo kokosowe właściwie zużyłam do tej owsianki dzisiejszej. Myślę, że jeszcze jutro zużyję raz, bo do owsianki super pasuje i w ogóle mi nie przeszkadzało. A kawę sobie chyba zrobię po prostu z owsianym. Także idę, zrobię kawę i się położę. Do później. Właśnie odpisywałam Wam na komentarze, no i większość z Was pisze, że no oczywiście powinnam zostać poinformowana o tych wszystkich rzeczach. No ale wiecie, jak to jest z lekarzami. No niestety, lekarze mają to trochę gdzieś i są lekarze, którzy rzeczywiście mówią wiele rzeczy, a są lekarze, którzy naprawdę się tym nie przejmują. A może nawet nie pomyślą, a może nie wiem co, ale w każdym razie wiecie, też piszecie, że pytaj, pytaj, pytaj. Ja oczywiście pytam, ale wiecie, to jest tak, że nie wpadniecie na wszystkie pytania, ponieważ gdybym była w stanie wpaść na wszystkie pytania, to pewnie bym lekarzem została. No nie wiem wszystkiego i nawet mi do głowy nie przyjdzie, że mam o coś zapytać, prawda? A potem się nagle okazuje, o jacie, to w ogóle tak jest? Przecież o tej chłonce, gdyby mi nie powiedziała ta moja koleżanka, to ja bym nawet nie wiedziała, że coś takiego jest. Ja bym nie wiedziała, że coś takiego się może robić w ogóle, wiecie, nie znam się na tym. Także dla mnie to jest w ogóle straszne, że nikt Gdyby nie znajomi, to nikt mnie o tym nie informował. A jak dzisiaj o tym powiedziałam, to pani doktor powiedziała, wie pani, bo my nie lubimy uprzedzać. Zresztą to wam już chyba mówiłam. No, ja bym wolała zostać uprzedzona, tak? Nawet jeżeli to się nie zadzieje u mnie, to super. Ale jak się zadzieje, to wiem, że wiem jakby co to jest, nie? Wiem, o co może chodzić. No, także tak to wygląda. Jeden komentarz po prostu był nieprzyjemny, ale nie przejmuję się tym. Oczywiście odpisałam temu komuś, moim zdaniem z klasą, że ja mam prawo mówić, bo ktoś zadał pytanie, po co ja to wszystko mówię w ogóle. No to człowieku, jeżeli nie chcesz mnie oglądać, to mnie po prostu nie oglądaj. Nie ma problemu. W ogóle jakby nikogo tutaj nie trzymam, nie? Jak ktoś chce ze mną być, tak po prostu i słuchać tego, co ja mówię, to super. A jeśli ktoś nie chce, to po prostu nie jest. No taka jest sytuacja, no tyle. A mówię po to, bo wierzę w to bardzo, że moje doświadczenia komuś pomogą. Po prostu. I tyle. No i przyszedł czas na kalendarz. Numer 15. Już dobrze pamiętam? 15, tak. Numer 15. Z Asi kalendarza. O, to jest coś dużego, proszę bardzo. Produkt duży, pełnowymiarowy. To jest, słuchajcie, peeling cukrowy firmy, której ja nie słyszałam. Forest Wild się nazywa. Tam z tego, co tak wyczytaliśmy, to jest na pewno truskawka, malina. Nie wiem, co tam jeszcze było. Już nie pamiętam chyba dokładnie. Jeszcze była jakaś jedna trzecia rzecz, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć. No, ja sobie to otworzę, żeby to sobie sprawdzić. Oj, pazurów już nie mam. Ale ładnie pachnie. Bardzo ładnie, super. No bardzo ładnie, pięknie, tak, tak bardzo owocowo, bardzo, bardzo. Super, peeling cukrowy zawsze w cenie, ja bardzo lubię, więc się przyda. Ekstra, także Asiu bardzo dziękuję, super. No i co, słuchajcie, i ja sobie tak spędziłam czas, że sobie bardzo tak fajnie odpoczęłam, poleżałam, nawet w sumie tak nie spałam, ale leżałam sobie taka, wiecie, wyluzowana, już nic nie musiałam robić. Rosół mi się ugotował, tamte mięska jeszcze są na jutro, także fajnie, cieszę się bardzo, bo jutro nie będzie trzeba nic gotować. Muszę tylko jeszcze jakiś makaron dogotować do tego rosołu jutro. No i dzisiaj, tak jak mówiłam, jeszcze mnie czeka zrobienie tej marynaty do tego schabu. Więc zaraz jeszcze usiądę i wymyślę ewentualnie jakąś marynatę. Może coś w Thermomixie nawet poszukam, mi się nie chce kombinować. Więc coś wymyślę i zamarynuję to mięso i zostawię do jutra i po prostu jutro włożę do piekarnika i po prostu upiekę. Niby mówi się, że w rękawie można, Nie wiem, czy mam rękaw. Jak nie będę miała rękawa, to po prostu, wiecie co, chyba włożę po prostu do naczynia żaroodpornego. No przecież chyba też może być. Co myślicie o tym? Dajcie znać. W ogóle dajcie znać, jak najlepiej, żeby taki najlepszy był schab do, taki wiecie, do kanapki. Jak macie jakiś fajny pomysł, to dajcie znać, bo w sumie nie wiem, jak go zrobić, żeby on był taki, wiecie, nie suchy, tylko taki fajny do kanapki, naprawdę. Akurat jak Wy mi napiszecie w komentarzach, jak napiszecie mi w miarę jakoś tak te komentarze do południa, przynajmniej niektórzy z Was, to może jeszcze nie zdążę wstawić tego mięska, więc może się mi uda skorzystać z Waszych propozycji. No a jak mi się nie uda tym razem, to następnym, bo na pewno pieczenie mięsa czeka mnie często. Skoro nie jem wędlin, to wiecie, no czasem trzeba coś zjeść do tego chleba mięsnego, nie? Mięsa nie trzeba jeść co chwilę, bo jakby też taka jest teraz gdzieś tam, taki jest trend, że niektórzy generalnie jedzą mięso bardzo często, bo po prostu lubią, ale tak naprawdę my ludzie nie jesteśmy dorośli aż tak przygotowani do jedzenia mięsa na co dzień. 2-3 razy w tygodniu ok, ale my jemy rzeczywiście bardzo dużo, bo my jemy mięso, mówię my ludzie, bo ja akurat nie, bo ja tak nie przepadam, ale ludzie generalnie, nie, że oprócz tego, że na obiady, to jeszcze też to mięso się je, to mięso się też je, wiecie, to śniadanie, to kolacja, bo do kanapek, to jeszcze tam jakaś przekąska, to nawet jest czasem kabanos, nie wiecie, takie rzeczy. Więc ja myślę, że po prostu dużo spożywamy tego mięsa, no a niekoniecznie to jest takie najwspanialsze, nie? To źródło białka. Oczywiście jest, no bo nie powiem, że nie jest, bo jakby nie było, to byśmy nie jedli, ale można też inne rzeczy zjeść i one są równie dobre dla nas. No a to mięso, no dobrze wiemy, jakie jest, nie? No, więc tak to wygląda. Więc ja sobie tak trochę do tego chleba kombinuję, co by zjeść. Nie wiem, co dzisiaj będę jadła, czy sobie po prostu jajka ugotuję na miękko, bo dzisiaj nie jadłam. No nie wiem jeszcze to zrobię. No ale w każdym razie muszę z tą marynatą wykombinować i właściwie poza tą marynatą, jak zamarynuję to mięso, to już dzisiaj nic nie robię. Także zresztą jest już godzina jakaś taka około 20 chyba, więc będę się z Wami już żegnać, bo też chciałabym, żeby ten film został zmontowany. Nie chcę też za późno, także się będę z Wami już żegnać. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję, że piszecie, że jesteście. No i tak fajnie, widzę taką też interaktywność w tym wszystkim, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszelkie Wasze jakieś takie i sugestie i wszelkie takie pomysły na różne jakieś takie rzeczy, które gdzieś tam się, z którymi się borykam. Więc naprawdę bardzo Wam dziękuję za to wszystko. Dziękuję wszystkim, jak ktoś nowy jeszcze jest, to bardzo witam serdecznie. Mam nadzieję, że się tutaj dobrze czujesz i po prostu będziesz ze mną. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam serdecznie.
Łapki w górę też, to wiecie, pamiętacie, że to jest ważna rzecz bardzo na tym YouTubie. Dla mnie ważna, bo też widzę, że jesteście i że coś Wam się podoba, czy tam nie podoba, no ale jesteście. No ale też, wiecie, dla YouTube'a, dla zasięgów i tak dalej warto po prostu, także bardzo Was zachęcam do tego. Jeszcze 30 subskrypcji i już <laughs> będzie ten mój wymarzony 1000, ale będzie fajnie, wow. No, także dobra, to już tyle mojego znowu beblania. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!
Tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.